Cześć, dzisiaj przedstawię recenzję ekspresu do kawy, którego posta- który postanowiłem kupić miesiąc temu. Jest to produkt firmy Zelmer, model o nazwie Supremo. Oznaczenie e, również tego modelu to trzynaście Z zero trzynaście. Co tutaj o nim e, ciekawego mogę powiedzieć? E, w skład całego zestawu wchodzą te wszystkie przedmioty, czyli mamy kubek, mamy łyżkę, mamy sitka na różne kawy. To jest sitko na tabletki e, czy kapsułki o oznaczeniu S E. Nigdy ich nie próbowałem, więc nie jestem w stanie nic o nich powiedzieć. No i standardowo kolba. Z tyłu e, zawiera on zbiornik, który ma dwa litry, dwa przecinek jeden litra wody potrafi pomieścić. Na początku myślałem, że jest to dość duży zbiornik i ja takiego osobiście nie będę potrzebował, ale muszę przyznać teraz po czasie, że jest to zbiornik taki akurat. Co ciekawe, on jest ściągany, może naleję wodę, pokażę, jak wygląda proces napełniania. Jest bardzo prosty, wygodny. Otwieramy do góry, odchylamy, możemy nalać. Dobrze, no to zacznijmy robić kawę. Włączamy. To jest włączenie, specjalnie czekałem, żebyście widzieli, jak długo trwa proces nagrzewania i przygotowania ekspresu do działania. Tutaj już mam przygotowany mój ulubiony kubek z odrobiną śmietanki i z mlekiem. Co ciekawe, ja przy kupnie ekspresu, co dla mnie było ważne, to żebym mógł po prostu zmieścić pod spód mój ulubiony kubek. I jak tutaj widać, może pokażmy z dołu, kubek e, mieści się nawet po założeniu kolby. Bezproblemowo kubek się zmieści pod ekspres. Jest to dość istotne, bo większość, ale naprawdę większość ekspresów jest przeznaczona tylko i wyłącznie pod filiżanki, ewentualnie e, duże filiżanki, a ja myślę, że jednak e, większość z nas używa kubków e, z rana na poranną kawę. Także tak, ekspres jest już gotowy, wszystkie lampki się palą. Co istotne, czytając opinie w internecie, jedną z, z, z opinii, którą znalazłem, to to, że na początku jak załączymy parę, leci woda. I faktycznie tak jest, tej wody jest około dwudziestu mililitrów, niedużo. Później dopiero zaczyna lecieć piana.
To, to znalazłem e, jako wadę tego e, ekspresu. Dla mnie osobiście to nie jest żadna wada, jest to woda gorąca, która e, i tak w kawie <laughs> występuje, także co za różnica, czy będzie dodana do tego mleka, czy też nie. Także czekamy. O, widać, woda leci, sama woda i teraz już zaczyna powoli para się wydobywać. Wydaje mi się, że tyle wystarczy. Nie będziemy przecież całego filmu kręcić na temat powstawania piany. Teraz czas na kawę. Wybieramy sitko. Ja jako że szykuje się przede mną ciężki wieczór, ciężka noc, wybiorę największe. Uzupełniam kawą. Ubijam. Ze względu na uszczelkę, która występuje w ekspresie, ważne jest, żeby tutaj nie mieć kawy, bo wtedy kolba będzie źle przylegać. Zakładam. I tutaj mam takie funkcje. Tutaj tak naprawdę jest bardzo mała, mała kawa espresso. E, tutaj e, dwukrotność tej małej kawy, a tutaj manualna opcja, czyli naciskam I kawa będzie lecieć do momentu, kiedy drugi raz nie nacisnę i nie wyłączę ekspresu. W międzyczasie wyciągnę cukier brązowy, mój ulubiony, trzcinowy. Wyłączamy. Bach do tego dwie kostki cukru i moja ulubiona kawa gotowa. Pozdrawiam, czekam na opinię.